Jest. Wreszcie. O, super.
A co tu się dzieje z tą wędką?
Fajna ryba będzie? Jest. Teraz u mnie siedzi, ale ładnie pociągnął.
Ale koń.
No cztery, cztery dychy to chyba przesadziłem, ale nie metrówki. Pokaż to.
Ja chyba mam.
Ale normalnie karp, patrz jaki nabity.
Ja cię kręcę, jaki gruby.
<laughs> Ja pierniczę. Cześć wam, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj wybrałem się na okonie. Jest godzina chyba ósma. Przyjechałem z innej miejscówki, bo byłem wcześniej na innym miejscu, ale bez żadnego efektu, dlatego zmieniłem miejsce. I tutaj już zaczęło się coś dziać. Jest około zera albo nawet na minusie. Na szczęście nie ma wiatru, także daje się wytrzymać. Dobra, no nie będę się rozgadywał, bo, bo ryba napiera. Także dajcie łapkę w górę i miłego oglądania.
Chyba no.
Siemano.
Tego to podbierak jeszcze nie otwarty, niepełny.
Ale już miałem, już miałem dwa brania w pierwszym rzucie. Nie chciałem.
Ale było, o widzisz. Ale kurde, woda spadła zajebiście, nie?
No, ja pierdzielę. No i siedzi. O, ładny.
Ale woda ci to
Ładny. Ty, spadł. No.
No nie?
Ja pierdzielę, tak dalej będzie, to my nie połowimy, bo... Bo się wypłoszy całe stado. Kurde, no. Tam są podpórki od razu, to ten. A, bo ty nie wsadzisz, dobra.
A tak tylko.
No niech będzie na razie. Ja tam zaraz wbiję te podpórki. No. Jest. Wreszcie.
A to
Wreszcie wcięty. Nie, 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 nie za mocno. Zwiniesz? Zwiniesz zestaw? No twój, no bo mi wejdzie w twój, bo ty już możesz pode mną. A jeszcze jakbyś mi rozłożył ten drugi podbierak. Nie bój się. Dobrze jest. Ładny okoń będzie.
O, super. Dobra, dzięki. Ja sobie to kładę, patrz, w tę stronę wędkę, no nie? To żebyś nie nadepnął. Jest pierwszy dzisiaj. Dwa niewcięte, jeden spadł. No i wreszcie siedzi. Dolną wagę. Zobaczcie, jaki piękny okoń. Pierwszy dzisiaj. Taki trzydziestaczek. W pierwszym rzucie miałem dwa nie, dwie niewcięte ryby. Potem jeden spadek w drugim rzucie, no i wreszcie siedzi. Fajny garbusek. Dobra, ładuję go do podbieraka na razie. Mam nadzieję, że one nie, od, nie, od, nie odgonią jeszcze mi stada, że jeszcze się uda trochę połowić. Dobra, pierwsza rybka. Pierwsza rybka do siaty. Najgorzej, jak tak będą spadać, to najgorzej, bo powiem ci, że odciągnie się stado.
Uderzył chyba jeszcze raz.
Jest znowu?
A,
Ale mniejszy trochę, nie?
ale jest.
Ale fajnie, pierwszy jest. <laughs> Dobre i to na razie. Przedtem miałem schowany haczyk w gumie. W tym, offsetowy, no nie? I dwóch nie wciąłem. Siedzi? Patrz. Widzisz, rzuciłeś centralnie na spadek.
Patrzę, co tu się dzieje z tą wędką?
Fajna ryba będzie?
Nawet nie ruszałem.
Wiem, ale czy ładna ryba? A chyba ładna, bo ci, bo ci hamulec gra.
Wiem. O, cholera, spadł.
Oż kurde. Ty masz za miękki kij, wiesz? Chyba.
Miękki mam, dlatego dobrze.
Jest. Teraz u mnie siedzi, ale ładnie pociągnął.
Dobrze.
O, ten chyba większy. Ten to muruje ładnie.
No ten, co miałem, też był jakiś trochę większy.
Aż go ciężko jest podnieść, powiem.
dwadzieścia pięć. Nie.
Piękny okoń będzie. O kurde, ej Szymek, dawaj, to jest czterdziecha. Dawaj podbierak.
Gdzie masz ten podbierak?
Ale koń.
No cztery, cztery dychy to chyba przesadziłem, ale nie metrówki. Pokaż to tu.
Ja chyba mam.
Ale normalnie karp, patrz jaki nabity.
Ja cię kręcę, jaki gruby.
<laughs> Ja pierniczę. O. Ale piłka, normalnie piłka. Zobaczcie tego. Normalnie piłka, jak karp jakiś. Jest chyba około czterech dych, ale jaki jest grubaśny. Jest nabity bęben. Masakra. Ale piękne okonisko. No piękny, naprawdę. Zaraz go zmierzę z ciekawości, ile on ma. Podejrzewam, że jakieś czterdzieści, trzydzieści, trzydzieści siedem, osiem, coś takiego może będzie miał. No mniej więcej. Mniej więcej jest jakieś trzydzieści osiem centów, tak jak mówiłem. Dobra. Gdzie do podbieraczka? To tak będzie się znowu zabawiło. Siedzi. Wreszcie, ładny.
U,
Skręć ten, trochę skręć hamulec. Bo ci spadnie znowu, skręć hamulec.
Kręcony jest.
Ładny.
Teraz nie spadnie już.
Teraz już nie spadnie.
Nie, teraz to nie. Weź na go podbierz jak.
No podbiorę, podbiorę. O, tu jest. Za bardzo masz rozkręcony.
Dobra, jest.
Siedzi.
No fajny. Czekaj, się zaczepiłem.
Chodź tu, obrazku. Ale ładne. Widzisz, ten to ładnie się zażarł. Kurde, tamte musiały skubnąć delikatnie.
No, ale wystaw hamulec z gumy, tylko nie chowaj go w gumie, tylko wystaw, wiesz. Lep, lepsze brania są. Znaczy pewniejsze.
No, z trzydzieści to ma spokojnie.
Jest trzydzieści dwa, spokojnie. Jest piętnaście po siódmej. O której musisz wyjechać?
To pół dostał startować jeszcze. No ale dwie ryby już są, to powiem ci, rewelacja.
Dwie ryby są. Kurde, było branie. Skrzeń, skrzeń.
Jedno branie skrzaniłem. Chociaż nie no, po prostu nie.
Mówię ci, powinieneś skręcić trochę hamulec, bo ty ich nie docinasz. Bo masz miękką wędkę i rozkręcony hamulec i nie docinasz. On ci nie spadnie, bo masz kurde na tyle miękką wędkę, że on ci nie spadnie. A jeszcze masz plecionkę pewnie zero dziesięć, nie? Spokojnie możesz skręcić.
No, chyba, chyba ósemka nawet.
No to jeszcze kurde. Spokojnie to możesz skręcić. Ja mam zero cztery. I widzisz, że jak mam skręcony hamulec, że nawet nie pierdnie.
Wolę, że mi spadły, dlatego poluzowuję ten hamulec.
<laughs> Nie spaść to ci nie spadnie, prędzej go nie wetniesz, że ci spadnie wtedy.
O, już wjeżdżam na kamienie, zaraz będzie branie.
No. <laughs> Ale ktoś daje ładnie. Jest. Uuu, też ciężki. Też jest dobry.
O, fajnie się już wędka kręci.
No. Powiem ci, że, że dobry. Nie wiem, czy nie większy od tamtego.
No nie wiem.
Albo jakiś sandacz.
Nie, bo z drugiej strony jedzie.
O, idzie z powrotem.
O kur...
Ale byk. Chyba jeszcze większy od tamtego.
Fajnie.
Wow, dzięki. Następna piłka, kurde. Nie, no mniejszy chyba o centymetr. <laughs> O, skubany. Ale piękny. Gruba. Hu.
Nie, identyczny, trzydzieści osiem. Kolejne okonisko trzydzieści osiem centów. Identyczny jak ten poprzedni, ale ten chyba troszkę chudszy. Tak się mi przynajmniej wydaje. Ale jest piękna ryba. Uff. No piękny okoń naprawdę. Nastruż się. Oj, było branko znowu. Nie wcięte.
I żeby on stał do góry.
No to co możesz na jiga rzucić albo na tego. Ty, na... Jak to się mówi? Na jigriga spróbować tak. O, ale pociągnął ładnie. Ale ten chyba nie za duży. Ten idzie od razu do góry. Taki maluszek. Był. Może jeszcze się coś fajnego trafi.
Myślę, że na pewno będzie. Dobra, to na razie.
Nara. No jest branie. Aj. Puścił. Powoli będę ciągnął, może poprawi i poprawił i siedzi. I to fajna ryba będzie.
No, fajny, fajny okoń będzie po trzydzieści pięć raczej. Uuu, ale jest skubany wali. Ładnie bije w dół. Chyba będzie większy jak trzydzieści pięć. Ciężka ryba, taka podobna do tamtych, po trzydzieści osiem będzie. Piękny. O, taka sama piłka. O, w podbieraku. trzydzieści dwa, trzydzieści trzy mniej więcej. Dobra. Niestety brat musiał już się zbierać, bo jedzie do pracy. Dochodzi godzina ósma. A ja dzisiaj mam na drugą zmianę, także jeszcze sobie parę godzin połowię. O, jest branie kolejne. Skubie jakiś okoń. Dziwnie biorą, bo skubią bardzo. Jest, siadł wreszcie. No nie będzie ogromny, ale jest kolejny. Dobra, następny, tak, jest dwadzieścia. Dzisiaj wziąłem sobie inną wędkę. Wziąłem moje Mizuki z pracowni od Piotra Lipca. To jest wędka, widzieliście tam na jakimś filmiku jest e, cały filmik o tej wędce. E, tu jest model dwa czterdzieści cztery od dwóch do ośmiu gram. Bardzo fajnie mi się sprawdza ta wędka na okonie, na klenie. E, no na klenia niby powinna być in-, inna akcja, bo na klenia powinna być bardziej miękka, a na okonia szybsza. Ale ten blank mi tak pasuje właśnie i na okonia, i na klenia, że nie chcę innej wędki. Bardzo dobrze przynosi brania, bardzo ładnie się ładuje główkami, tam Dziesiątkami rzucam naprawdę daleko. Świetnie trzyma ryby, praktycznie nie spadają. Wziąłem sobie tą wędkę dzisiaj dlatego, bo ostatnio co byłem, to używałem wędki Parabellum, e, chyba trzy zero pięć długość, tam do osiemnastu gram. Bardzo miękka, czu-, bardzo czuły blank, ale bardzo miękka, no i przez to właśnie nie przynosiło tak dobrze. Nie zauważałem wszystkich brań, e, bardzo dużo spóźniłem, bardzo dużo nie wciąłem, no i dlatego wziąłem dzisiaj. Było branie właśnie, szarpnęło troszkę szczytówką, jeszcze skubię. Może jeszcze weźmie. Chociaż chyba już, chyba nie. Dobra. No dlatego sobie wziąłem tą wędkę, bo ona jest dużo czulsza. A ile ostatnio brałem jeszcze miałem takich, których nie zauważyłem, to na pewno była masa. Tak samo plecionka zero cztery, kołowrotek dwa i pół tysiąca. Na okonika to spokojnie wystarczy. Także taki dzisiaj zestawik. Fajnie okonie wyjeżdżają, ładnie czuć te ryby. Ajajaj, znowu obranie nie chciałem. Dobra, trzeba się napić trochę herbaty. Trochę tych ryb, e, niewciętych jest, kilka spadło, także te brania na pewno ustaną. Oj, nie wiem, czy to nie będzie już niepołowione dzisiaj. Bo powiem wam, że często tak jest, że jeśli nie będziecie przytrzymywać okoni w podbieraku, tylko wypuszczać, no to takie dwie, trzy ładne ryby w granicach trzydziestu pięciu e, załatwią wam sprawę i, i skończą się brania. Ja akurat mam to stestowane, moi kumple łowią tak samo. E, zdarzyła się raz taka historia, że złowiłem czterdzieści jeden i pół centymetra okonia. Przyszedł jakiś facet, który to zobaczył. Mogę sobie rzucić? No dobra, rzuć sobie. Rzucił, w pierwszym rzucie miał okonia czterdzieści centymetrów. Od razu go wypuścił i od razu brania się skończyły. A do tej pory łowiliśmy cały czas okonie jeden za drugim. I wystarczył jeden czterdziestocentymetrowy okoń i brania się skończyły totalnie. Nawet tyknięcia nie było potem. I to nie jest przypadek, to nie jest taka tylko jedna sytuacja, bo nieraz się tak zdarzyło, że na początku właśnie wypuszczaliśmy okonie i brania zaraz się kończyły. Teraz mam ze sobą taki fajny, wziąłem sobie taki podbierak duży, szczupakowy. Także kosz jest naprawdę duży. Nic się rybom nie dzieje, woda ma jeszcze chyba siedem czy sześć stopni, także nic im się nie dzieje.
E, siadam sobie w podbieraku. Jak skończę łowić, to je wiadomo, wypu-, wszystkie wypuszczę. Ale przynajmniej mam szansę na, na złowienie, na złowienie okoni duże, dużej ilości przynajmniej. O ile właśnie nie zaczną spadać, e, albo się nie wcinać, bo to też się płoszy. No, dzisiaj też pięknie połowione. Piękne okonie wpadły. Dwa takie naprawdę śliczne garbusy. Dwa takie piękne garby, zobaczcie, jakie piękne. trzydzieści osiem centymetrów obydwa mają. Ale byczki. Te są największe. Jeszcze udało się siedem okoni. Także razem dziewięć. Kilka spadło, także potem te brania się skończyły. Dobra, wypuszczam szybko, nie męczę rybek. Jak widzicie, dzisiaj to już wziąłem konkretny podbierak, tak żeby te rybki się tam spokojnie mieściły. Dobra, wypuszczamy. Piękne garbusy. I ostatni. Naprawdę piękne garby wleciały dzisiaj. E, dzisiaj był ze mną brat, trochę żeśmy połowili. On, on miał tylko godzinkę czasu, potem musiał uciekać do pracy. Ale i tak udało mu się kilka okoni złapać. Niestety kilka spadło zaraz na początku. E, dużo, bardzo dużo niewciętych brań. Nie wiem, chyba to wina haków, albo tak delikatnie biorą. I po mniej więcej dwóch godzinach łowienia te brania całkowicie siadły. Totalnie nic już nie dało się złowić, bo te ryby widać odpłynęły z, z żerowiska. Totalnie nic nie udało się złowić. Minęło już cztery godziny, przez dwie godziny praktycznie bez brania, jakieś tam sporadyczne, ale też nie do wcięcia. Także idę kawałek dalej, zobaczę, może jeszcze coś tam się uda dołowić. A jeśli nie, to na dzisiaj kończę. Także jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, jakiś komentarz do zasięgu i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!